Nie dla mnie. Nie dla mnie. Ty też, Brutusie? Co ja narobiłem? Po co mi to było? To miał być obiektywny test, a to będzie najbardziej subiektywny test na całym moim kanale. dziewięćdziesiąt procent szelek na rynku to jest jakaś pomyłka konstrukcyjna. Ale ludzie o tym nie wiedzą, ponieważ nie mieli okazji pracować na porządnych szelkach. Makito, królowo, jażem przez ciebie pracą na dobrych szelkach skażony, a teraz wśród nowych szelek nie mogę sobie znaleźć żony. Witam serdecznie. Zanim przejdziemy do właściwego testu, to musi być chwila pogadanki, dlatego że faktycznie tak, w tej zajawce, którą oglądaliście na początku, dostałem, doznałem lekkiego szoku, jak zacząłem testować szelki. Pogoda nas nie rozpieszczała przez ostatnie tam tygodnie, padało i w końcu, w końcu jak się pogoda wyklarowała i znalazłem wreszcie trochę czasu, żeby zacząć testować te szelki, no to doznałem niemałego szoku. Doznałem niemałego szoku i wtedy, wtedy doceniłem te moje kochane makitki. Ale żeby nie było, żeby nie było, nie chodzi tu tylko o Makitę. De facto chodzi o markowe szelki, zwłaszcza starej daty. Na początku byłem w takim szoku, że starałem się zrozumieć, co jest nie tak, ale dobra, może zacznę skąd ten szok. No więc jak już przyszedł ten piękny dzień, gdzie mogłem zacząć testować szelki, no to mówię, zacznę od przymiarek, które najszybciej się reguluje, naj, gdzie najszybciej mogę nimi rozpocząć pracę i tak dalej. No i wszystko fajnie, pięknie, szelki założone, wyregulowane, podwieszam kosę i, i ząg. Szelki były wygodne, dopóki kosy nie zawiesiłem. E, jak kosę zawiesiłem, no to stwierdziłem, no nie no, tak się nie da pracować, tak? Męczę się, męczę, próbuję coś tu podregulować i tak dalej. W końcu trochę się spieszyłem, bo nie miałem dużo czasu, a chciałem chociaż wszystkie szelki wyregulować. I stwierdziłem, nie no, jeżeli one są takie trudne, że tak powiem, w odpowiednim ustawieniu, to się nie będę męczył. Różnąłem je na bok, biorę następne, mówię, zrobię szybką selekcję, zobaczę, które można najszybciej ustawić, żeby można było już pracować. I tak poleciały drugie, trzecie, czwarte szelki i normalnie szok. Piąte, no do w przypadku piątych szelek stwierdziłem, że zrobię jeszcze drugie podejście, bo były jednak już troszeczkę inaczej skonstruowane. Ale doznałem takiego lekkiego szoku, że mówię, jak?
To kurde, tyle szelek i żadne się nie nadają do pracy według mnie. I po prostu potem stwierdziłem, bo w ogóle podchodząc do testu, yy, wiedziałem, że czeka mnie ciężka orka. Dlaczego ciężka orka? Żeby w miarę rzetelnie wyrazić opinię o produkcie, którego się nie zna, to trzeba go przetestować. E, więc plan minimum był taki, żeby na każdych szelkach wy, wypalić co najmniej jeden zbiornik Demonem i jeden zbiornik Hortmaszem. Było to o tyle istotne dla mnie, że te między tymi kosami jest około dwukilogramowa różnica w wadze. A jak łatwo się domyśleć, na pewno jedne szelki sobie lepiej radzą z przenoszeniem dużego ciężaru, inne gorzej, więc żeby test był obiektywny, to plan minimum zakładał dwa zbiorniki paliwa. Jeden na Demonie, jeden na Hortmaszu, kolejne szelki i tak dalej. No więc łatwo się domyśleć, że osiem par szelek, a dołączając do tego na przykład jeszcze szelki od Hortmasza, no to już dziewięć par szelek, no to jest osiemnaście zbiorników. To może naprawdę spory teren wykosić. I z tym się liczyłem. Natomiast jak zacząłem te szelki regulować, podwieszać kosę, no to nagle stwierdziłem, że to będzie najszybszy test w historii mojego kanału, bo nagle stwierdziłem, że połowa albo ponad połowa szelek nie jest zdatna do użytku. No ale przy... coś mi zaczęło tutaj nie pasować. Bo mówię, jednak są ludzie, którzy pracują na tych szelkach i są zadowoleni. Więc co jest ze mną nie tak? Albo co z tymi szelkami jest nie tak. I wtedy zdałem sobie sprawę, jak genialne są te stare szelki, które osiemnaście lat mają, które miałem dołączone do Makity. Mi się nimi bardzo dobrze pracowało, tak jak już wam wspomniałem w innym filmie, że mm, kiedy pierwszą chińską kosę kupiłem, to jak zobaczyłem te, te, te powrózki, powrozki, co tam były dołączone, co, co miało niby przypominać szelki, to nawet sobie głowy nie zawracałem, żeby próbować to regulować, po prostu założyłem szelki od Makity i pracowałem, nie? I wszystkimi chińskimi kosami pracowałem na tych szelkach, bo chciałem wykonać pracę, to jeszcze było zanim kanał założyłem, nie, nie szkoda mi było czasu, żeby sobie w ogóle głowę zawracać jakimiś tam badziewnymi szelkami. I dlatego żyłem w błogiej nieświadomości. Nie zdawałem sobie sprawy, jaki jest problem z dobrymi szelkami na rynku. Dlatego potem zacząłem dzwonić, konsultować to z widzami. Na przykład wiedziałem, że jeden z moich widzów, pozdrawiam Mateusza, miał szelki Cedrusa i sobie chwalił. Chciałem się dowiedzieć dlaczego.
Czy miał porównanie z jakimiś lepszymi szelkami? No nie, no przeskok u Mateusza był z szelek dołączonych do chińskiej kosy na cedrusy. Więc rozumiem, że miał przeskok jakościowy, ale nie miał okazji pracować na porządnych szelkach, porządnie skonstruowanych. To nie znaczy, że mają być nie wiadomo jak rozbudowane, po prostu żeby były o przemyślanej konstrukcji. Rozmawiałem potem z Łukaszem, któremu sam poleciłem tak w ciemno, na, na podstawie opinii innych szelki Oleomaka i nie twierdzę, że są złe, ale chodzi o po prostu, one mają specyficzną konstrukcję, która akurat nie do końca mi odpowiada. I chciałem, wiem, że Łukasz bardzo zadowolony z tych szelek był. Zresztą pan z kanału Praca Kosą Pilarką tak samo, więc y, chciałem zrozumieć, y, dlaczego lub z jakimi innymi szelkami miał porównanie. I była ta sama sytuacja. Łukasz pracował na starych, beznadziejnych szelkach od Demona, które sam poprzerabiał, żeby mu po prostu były wygodniejsze. I jak zrobił przeskok na szelki Oleomaka, to był zachwycony, bo miał bardzo duży przeskok jakościowy. I w tym momencie, jeśli ja przez całą swoją karierę, znaczy nie karierę, przez całą swoją przygodę z kosami pracowałem na starych szelkach od Makity, które konstrukcyjnie są trochę inaczej wykonane, przyzwyczaiłem się do tych szelek, to w tym momencie przesiadając się na szelki, które w tej chwili są modne na rynku, doznałem szoku, ale negatywnego szoku. To było dla mnie coś, do czego nie mogłem się przyzwyczaić. No, wiecie, człowiek do dobrego się przyzwyczaja szybko, do gorszego wrócić jest trudno. Jak ktoś się z malucha przesiądzie, nie wiem, na Peugeota dwieście pięć, na Volkswagena Polo, na jakieś zachodnie małe autko, to się bardzo szybko przyzwyczai do tego autka, ale aby mu przyszło z powrotem wrócić i maluchem zasuwać do pracy, pomijam tutaj pasjonatów i kolekcjonerów, tylko na co dzień przyszłoby zasuwać do pracy, no to to już jest krzywda, nie? To jest ciężko. W tym momencie tak było ze mną. Ja się przyzwyczaiłem do innej konstrukcji szelek, ale do konstrukcji, którą uważam za lepszą w tym momencie. I jak zacząłem nowe szelki niby wypasione testować, to czułem dyskomfort. No nie mogłem się do tej nowej koncepcji szelek przyzwyczaić. Więc moje konsultacje trwały dalej. Rozmawiałem z Szymonem Rekowskim, pozdrawiam Szymona. I doszliśmy do tych samych wniosków. Szymon ma jeszcze starsze szelki, bo Szymon ma szelki od swojej Husqvarny, które chyba trzydzieści lat mają albo będą miały niedługo trzydzieści lat. I on tych szelek też nie zamieniłby na żadne inne. Rozmawiałem z Janem Kowalskim, który pracuje zawodowo. Chciałem, ja mniej więcej wiedziałem, jaką on ma opinię o szelkach, ale w tym momencie, po tym szoku, jakiego ja doznałem, chciałem się dowiedzieć jeszcze raz, ale już konkretnie, na jakich modelach szelek pracują.
No i do tego dojdziemy, bo model jest w tym momencie mniej istotny, ponieważ oni używają drogich, profesjonalnych szelek. Jednak założenie konstrukcyjne tych szelek jest takie jak w Makitach, tylko że te szelki, które oni używają, są dużo bardziej rozbudowane. Natomiast założenie konstrukcyjne jest takie same jak w Makitach. I w tych starych Husqvarnach, co ma Szymon Rekowski, też założenie konstrukcyjne jest takie jak w Makitach. Te szelki miały po prostu działać. Miały być długowieczne, miały być wygodne i miały działać. I może nie wygodne w takim luksusowym znaczeniu tego słowa. Po prostu miały być, miały pozwalać na komfortową pracę i miały po prostu działać. I to było tylko tyle i aż tyle. I to sprawia, że ta stara konstrukcja miażdży, miażdży po prostu moim zdaniem niemal wszystko do, do no, cenę jest trudno tu powiedzieć, chciałbym powiedzieć do stu pięćdziesięciu złotych, ale to nie jest do końca tak, bo można znaleźć naprawdę dobre szelki za sto dwadzieścia złotych, ale to są białe kruki. Po prostu trzeba wiedzieć, czego się szuka. I teraz ten mój szok, którego doznałem, sprawił, że zamówiłem, znaczy dzisiaj siadam, muszę zamówić jeszcze jedne szelki do testu. Muszę się po prostu upewnić o czymś. Poprosiłem jednego z widzów, żeby podesłał mi jedne swoje stare szelki, bo chcę je obejrzeć, po prostu chcę je porównać z tymi konstrukcjami. Szelki, z których jego pracownicy są bardzo zadowoleni. Stare szelki. Ja postanowiłem domówić jeszcze jedne szelki do testu, bo po prostu muszę się o czymś przekonać. Znaczy podejrzewam, że mam rację, ale chcę to jeszcze potwierdzić testem. Dlatego jeszcze jedna para szelek dołączy do testu. No i dopiero zacząłem układać w głowie, jak to wszystko ma wyglądać. Ten cały test, na co zwracać uwagę i w ogóle odkryłem, że są właśnie dwa rodzaje założeń konstrukcyjnych w szelkach. Oczywiście one tam minimalnie się przeplatają, ale właściwie wszystkie, poza jakimiś tam wyjątkami, hybrydami, ale prawie wszystkie szelki można podzielić na dwie grupy. I w tym odcinku właśnie Wam powiem, jak będę dzielił szelki w całym teście. Na dwie grupy, jak ja je nazwałem, to znaczy te nazwy są w handlu, w internecie używane, czyli na przykład szelki naramienne albo szelki plecakowe, ale te nazwy są tak losowo używane, że to, to się ma nijak, nijak do rzeczywistości, więc ja postanowiłem sobie to usystematyzować. Szelki plecakowe uznałem za jedną grupę i w tym odcinku Wam pokażę, jak je rozpoznać, co zakwalifikowałem do szelek plecakowych i szelki naramienne. I to są dwie zupełnie oddzielne koncepcje konstrukcyjne w przypadku szelek. I dopiero potem można przejść do już takich szczegółów, jak jakość, wygoda, pewne elementy takie dość istotne, ale do tego przejdziemy w następnych odcinkach.
Na, sam, na samym początku ważne jest, żeby rozgraniczyć te dwie konstrukcje szelek. Oddzielnie plecakowe, oddzielnie naramienne. No i po tym szoku, którego doznałem, zacząłem nad tym myśleć. Mówię, skoro są osoby, które pracują tymi szelkami, tymi, które mi nie odpowiadały. I to są osoby o różnej posturze, albo osoby niewysokie szczupłe, albo osoby dużo wyższe ode mnie i potężnie zbudowane. I pracują na tych szelkach i dają radę, no to może ja mam złe podejście. I postanowiłem przeanalizować sytuację i podejść jeszcze raz do tych szelek, które mi tak nie leżały. Odkryłem wtedy błąd, który robiłem podczas regulacji tych szelek. Zrozumiałem, jak powinienem je regulować. Zrobiłem korekty w regulacji, no i postanowiłem spróbować jeszcze raz. I nadal stwierdzam, że to jest nie moja bajka. Dla mnie te szelki są niekomfortowe, czuję się w nich dziwnie, pracuje mi się w nich dziwnie i ogólnie uważam, że to jest konstrukcyjna porażka. Czyli dla mnie takie szelki nie mają racji bytu. No, ja domyślam się, że są osoby, które pracują takimi szelkami, domyślam się, że są z nich zadowolone. Każdy ma prawo do swojej opinii, każdy ma też inne oczekiwania i, i jakby to powiedzieć, e, predyspozycje. No, po prostu są osoby, których na przykład postura, figura może akurat się tak dobrze wpasowywać te szelki, że im odpowiadają. Ja tego nie neguję. Natomiast dla mnie, dla osoby, która wiele lat przepracowała na innej koncepcji konstrukcyjnej szelek, pewna grupa szelek, i są to szelki plecakowe, no jest trudna do zdzierżenia. To jest właśnie coś na zasadzie, jakbym jeździł tylko dobrymi samochodami i nagle ktoś by mi się kazał przesiąść z powrotem na samochody z P R L-u. Choćby nie wiem jak ładnie odpicowane, wymalowane i tak dalej, ale z tymi wszystkimi ich wadami, tak? I w tym momencie dla mnie szelki plecakowe to jest konstrukcyjna pomyłka. Szelki naramienne to jest to, co powinno być. Jednak ze względu na to, że bardzo dużo osób pracuje szelkami plecakowymi, sobie je chwalą, postanowiłem zrobić drugie podejście. Tak mówię, jeszcze raz je wyregulowałem. Za-, doszedłem do tego, jak powinienem je regulować, żeby móc z nimi pracować i wtedy dało się nimi pracować, ale ja nadal nie czułem się komfortowo. Te wszystkie szelki przy tych starych Makitach lub podejrzewam, że przy innych starych konstrukcjach, typu jak yy, szelki od Husqvarny, Szymona i tak dalej, te wszystkie szelki plecakowe wymiękają przy tych starych konstrukcjach. Nie mają nawet startu. To jest na dzień dobry. Ale dam im szansę. Eee, teraz nie wiem dokładnie, ile powstanie odcinków. Postaram się te testy zamknąć Jeszcze oprócz tego w dwóch, maksymalnie trzech odcinkach. Natomiast nie obiecuję, że to się uda, ponieważ jak dojdą jeszcze te szelki domówione, to będzie dziewięć par szelek do przetestowania, a biorąc pod uwagę szelki od Hortmasza, to będzie dziesięć par szelek do przetestowania. I jest taka sprawa, że są pewne rzeczy, które wychodzą dopiero podczas eksploatacji, czyli mogę ocenić szelki najlepiej jak potrafię, na podstawie ich konstrukcji, jakości wykonania, bardzo istotnych szczegółów wpływających na komfort zaczepiania, odczepiania kosy pracy i ogólnie pracy. Natomiast są pewne aspekty, które wychodzą dopiero podczas pracy i to nie podczas pracy pięcio-dziesięciominutowej, tylko dopiero jak godzinę zasuwamy tymi szelkami z kosą i to jeszcze w zróżnicowanym terenie, gdzie czasami jest górka, czasami dołek, to dopiero wychodzą wszystkie zalety i mankamenty szelek. Dlatego czeka mnie ciężka praca. Nie wiem, kiedy ten test ukończę całkowicie, czy, czy ostateczny werdykt wydam pod koniec września, czy, czy wydam pod koniec października. Tego nie wiem, tego Wam nie mogę obiecać. Jedyne, co mogę Wam obiecać, to że po tych wszystkich odcinkach tego testu będziecie wiedzieli, na co zwracać uwagę w szelkach, co jest istotne, jak ocenić szelki obiektywnie już na podstawie ich konstrukcji, a na samym końcu, w ostatnim odcinku, o, komary latają, na samym końcu, w ostatnim odcinku wydam szczegółowy, szczegółowy werdykt na temat każdych szelek, które mam do tego, znaczy które zakupiłem do tego testu. Bo będą przetestowane w terenie, będą przetestowane na dwóch kosach, może nawet na trzech, bo może się uda Makitę uruchomić. W sensie, bo muszę rozebrać głowicę kątową, żeby, żeby ją wyczyścić ze starego smaru i nasmarować i zobaczyć, czy będzie działać. I, i myślę, i myślę, że ten test będzie, yy, będzie uniwersalny na lata. To znaczy, wiem, że niektórzy chcieliby jak najszybciej poznać mój werdykt, wiem, że niektórzy chcieliby, żeby ten test yy, przebiegł jak najszybciej, ale nie warto tutaj się spieszyć. Uważam, że warto przysiąść do tego porządnie, zrobić to jak należy, ponieważ yy, wiedza, która będzie w tym teście zawarta, będzie uniwersalna na lata. Za każdym razem, jak będzie się zaczynał sezon, to nowi widzowie będą mogli się cofnąć do tego testu szelek, obejrzeć wszystkie odcinki, gdzie omawiam wszystkie aspekty związane z szelkami i na podstawie tych odcinków będą w stanie kupić porządne szelki. Nie I na podstawie tych odcinków będą w stanie kupić porządne szelki, niezależnie od tego, kiedy te szelki zostały wyprodukowane. Czy to za dwa lata, czy za trzy lata, czy za pięć lat. Cokolwiek by się nie zmieniło, to myślę, że po obejrzeniu wszystkich tych odcinków z testowania szelek każdy będzie w stanie sam obiektywnie ocenić, czy szelki są takie, jak należy. Ale ostateczny test to będzie test w boju. Wtedy wychodzi wszystko. Dobra, idziemy teraz do omówienia szelek, konstrukcji szelek naramiennych i plecakowych.